Stałych bywalców naszego konkursu. A teraz prosimy, żeby zaprezentowali się uczestnicy tegoroczni. Zapraszamy. Zapraszamy również Mlekosia, który jest maskotką Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Zapraszamy. A proszę Państwa, przed nami pierwszy uczestnik, Bartek z numerem 1. Prezentuje pięknie swoją sztukę. Prosimy, Bartku, dalej.
A to drugi. Co? To drugi, to dwoje dzieci oni mają.
Następnie Ola. Aleksander, przepraszam, również. Prosimy bardzo. Dalej Aleksander. Zosia. Można witać brawami, słuchajcie, żeby mieli odwagę wchodzić, bo zobaczcie, że tak trochę się wstydzą. Przed nimi byli znacznie więksi hodowcy. Oni dopiero zaczynają, także gromkie brawa dla nich. Zosia, dalej Zuzia. Brawa, brawa, słuchajcie Państwo. Gabryś, Marysia. Prosimy, zobaczcie. Różny wiek, różne zwierzęta. Zapraszamy. Natalka, Julia. Spokojnie, zobaczcie, jaką piękną sztukę wyjątkową mamy. Pewnie każdy chciałby mieć taką. Dalej zapraszamy, prosimy, prosimy. Mikołaj, Nikodem, Julia.
Tamten spokojniejszy.
Prosimy, odważnie, odważnie. <laughs> Tak, Bartek, zatrzymaj się, bo to jeszcze nie wszyscy. Słuchajcie, zwierzęta też się stresują. Także zapraszamy. Chodźcie. Adaś, Stasio. O, charakterna sztuka, zapraszamy. O, tu również. Prosimy dalej, prosimy. Czy wszyscy już?
Dobrze, możemy zamknąć. Proszę Państwa, przed nami 18 wspaniałych młodych hodowców.
Także za 2 miesiące oni mają. Tak.
Na początek mogą się Państwo tutaj dowolnie zaprezentować, a za chwilkę powiedzą coś o sobie.
Justyna, weź moim telefonem, zrób zdjęcie dla Karola i jego syna. On tobą stoi z piątką. Piątą, ten o.
Przedstawią się Państwu oraz Mlekosiowi. Także prosimy o rundkę tutaj. Bartek, prowadź. Pięknie. Super. O, niektórym się już skakać chce, to zaraz będzie też możliwość.
Karola zdjęcia robi. Dobra.
Prosimy.
Dla mojego hodowcy byłego.
Oj, no zdarza się. <laughs> Sławek zaraz tu sprzątnie. Gdzie jest Sławek? Weź chwilę tutaj posprzątaj, dzięki.
No fajnie, nie?
O, Mlekoś, piąteczka. Za chwilę będziemy dzieciaki witali wspólnie. Dziękujemy. Także jeszcze jedna rundka, żeście Państwo mogli wszystkich dobrze obejrzeć i będziemy się przedstawiać. Ale słuchajcie, na pewno brawa ułatwiłyby im zadanie. O, super! Dziękuję. Proszę, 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 nie żałujcie. Zobaczcie, jak oni to przeżywają. Niektórzy dzisiaj debiutują, niektórzy są już tutaj stałymi bywalcami. Ja tylko przypomnę, że organizatorem konkursu jest Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka, Region Oceny Wschód, a te dzieci to są dzieci wnuczęta hodowców, którzy wcześniej się przed Państwem prezentowali ze znacznie większymi zwierzętami. Także to nie są przypadkowe wybory, to jest po prostu najmłodsze pokolenie uczestników wystawy. O! <laughs> No nie ma łatwo, nie ma. Może być i tutaj, na razie nie ma problemu, słuchajcie, dowolność, gdzie się da. Za chwileczkę będziemy się troszeczkę porządkowali. Zobaczymy, kto trenował, kto tak w ostatniej chwili sobie odpuścił. Także nie ma problemu. Dobrze, gdzie jest Bartek? Jest Bartek, super. Mlekosz, chodź tu na środek do mnie.
Dobra, starczy.